No i ostatnią część swojej epopei, mojego życia w Polsce, chciałabym chyba zakończyć takim tematem. To Ukraińcy w Polsce i stosunek Polaków do Ukraińców. Niestety, choć nie jest mi łatwo o tym mówić, to Ukraińcy tutaj w Polsce w większości przypadków odnoszą się do siebie jak węże w wężowisku.
O proszę, zaczynamy od trzęsienia ziemi. Zazwyczaj to my, Polacy, musimy się tłumaczyć z rzekomego braku tolerancji, a tu pani wjeżdża z autokrytyką, od której włos się jeży na głowie. Węże w wężowisku? Brzmi jak opis toksycznej korporacji albo reality show o przetrwaniu, a nie społeczności na emigracji. Ale posłuchajmy dalej, bo autorka ewidentnie nie zamierza nikogo głaskać po głowie i postanowiła wylać trochę prawdy na ten idealizowany obrazek.
Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale kraść to nasze, oszukiwać to nasze, podstawiać sobie nogę to nasze, robić sobie świństwa to nasze i wiele, wiele innych rzeczy.
Много-много всего прочего.
Sposób zachowania, sposób komunikacji to w ogóle jakiś szczególny rodzaj antykultury, bo widzisz, kiedy młode, piękne dziewczyny zaczynają mówić, a tam rozmowy takie, jakby przez twoją mamę Bóg kochał wszystkich i tylko tak, a nie inaczej.
Манера поведения, манера общения — это вообще особый какой-то вид антикультуры, потому что, э, видишь, когда молодые красивые девушки начинают вот, а там, ну, разговоры, знаете, как через твою
No i czar prysł. To jest ten moment, kiedy patrzysz na tak zwaną elitę Instagrama, a po otwarciu ust wylatuje rynsztok, przy którym nawet portowy szewc poczułby się zawstydzony. Autorka celnie punktuje coś, co i my często widzimy. Tę specyficzną antykulturę, gdzie cwaniactwo, oszustwa i wulgarność są brane za zaradność życiową. Smutne jest to przyznanie, że wbijanie noża w plecy to domena własnego podwórka, ale doceniam tę bolesną szczerość, bo rzadko kto ma odwagę powiedzieć to głośno bez owijania w bawełnę i udawania świętoszka.
Oczywiście starałam się trzymać z dala od takich ludzi i do tej pory tak robię, albo zachowuję się zgodnie ze swoim wychowaniem, swoją kulturą, ale czasem trzeba po prostu postawić ludzi na swoim miejscu.
Я, конечно, делаю, либо же веду себя согласно воспитанию, своей культуре, да, но иногда приходится вот
Jeśli chodzi o Polaków, tak, właśnie tacy Ukraińcy z jakiegoś powodu uważają, że Polacy ich nie szanują i odnoszą się do nich źle, z uprzedzeniem i
А по поводу да, они почему-то считают, поляки их ни во что не ставят и относятся к ним как-то плохо, предвзято.
ogólnie nie tak, jakby sobie tego życzyli.
I tu dochodzimy do sedna problemu, który my, Polacy, diagnozujemy od dawna, ale za głośne mówienie o tym dostajemy łatkę ksenofobów. Najgłośniej o braku szacunku i uprzedzeniach krzyczą zazwyczaj ci, którzy sami na ten szacunek w ogóle nie pracują. To klasyczny mechanizm projekcji. Zachowujesz się jak dzikus, a potem masz pretensje, że gospodarz nie traktuje cię jak króla, tylko zamyka drzwi na kłódkę. Ale zobaczmy drugą stronę medalu, bo autorka zaraz nam powie, jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto jednak potrafi się zachować.
A więc jeśli chodzi o mnie, chcę powiedzieć, że przez dwa lata życia w Polsce ani razu nie miałam sytuacji, żeby doszło do jakiegokolwiek konfliktu z Polakami.
У меня ни разу не было случая, чтобы у меня был
Nie miałam żadnych konfliktów, nie było takich sytuacji, żeby ktoś mnie w jakiś sposób wyzwał albo
А у меня не было ни конфликта, таких ситуаций, чтобы меня кто-то Как-то обозвал или
Żeby padły tego typu słowa jak wracaj do siebie na Ukrainę i tam sobie żyj.
фразы подобного рода, мол, езжай к себе домой в Украину и все остальное.
Nie, czegoś takiego nie było.
Szok i niedowierzanie. Okazuje się, że mityczni polscy nacjonaliści są tak leniwi, że nawet nie chciało im się ani razu obrazić tej pani przez całe dwa lata. Może dlatego, że jak jesteś normalnym człowiekiem, to spotykasz się z normalnością, a jak szukasz guza, to go znajdziesz? To niesamowite, jak prosta jest ta zasada wzajemności. Brak konfliktów nie bierze się z powietrza, on bierze się z tego, że szanujesz miejsce, w którym jesteś. A wtedy to miejsce szanuje ciebie. Proste, a dla niektórych wciąż nie do pojęcia.
И там такого не было.
Wręcz przeciwnie, większość
Наоборот, большинство
moich bliskich przyjaciół, większość innych osób z mojego kręgu społecznego to są Polacy.
моих друзей, большинство из круга моего общения — это поляки.
I wbrew powszechnej opinii, że Europejczycy są bardziej zamknięci w sobie, mniej gościnni, a nawet nieprzystępni,
Того, более закрытые, не такие гостеприимные люди.
mogę powiedzieć, że moi przyjaciele byli bardzo otwarci.
Я могу сказать, что мои друзья были очень открытые.
Drzwi ich domów zawsze były dla mnie otwarte.
Двери их домов всегда Я отмечала с ними праздники, день рождения, Пасха.
Świętowałam z nimi święta, urodziny, Wielkanoc. Przyjeżdżałam do nich w gości, zarówno z okazji, jak i bez okazji.
Я приезжала по поводу, без повода.
Zawsze na mnie czekano i wiedziałam, że cieszą się z mojego przyjazdu.
Меня всегда ждали, и я видела, что мне были.
Miło posłuchać dla odmiany, że ta nasza legendarna polska gościnność to nie jest tylko bajka dla turystów. Drzwi otwarte, stół zastawiony, wspólne święta brzmi jak sielanka. Ale to jest właśnie standard dla kogoś, kto staje się przyjacielem, a nie roszczeniowym klientem. Obalamy tu mit zimnego, zamkniętego w sobie Europejczyka, bo my w Polsce mamy serca gorące, pod warunkiem, że ktoś nie próbuje nas robić w balona. Jak widać, wystarczy trochę kultury osobistej, żeby wejść do polskiego domu i zostać w nim potraktowanym jak rodzina.
I do dziś, mimo że zmieniłam miejsce zamieszkania, wciąż do siebie piszemy i dzwonimy, nadal zapraszają mnie w gości.
Я сменила переписываемся и перезваниваемся. До сих пор меня приглашают в гости. Меня смотрит Ярик, Адам, это Веслав, это Патрик.
Ogląda mnie Jarek, ogląda mnie Adam, to Wiesław, to Patryk. To są ludzie, którzy wspierali mnie w trudnych chwilach.
Люди, которые меня поддерживали в сложные моменты.
Tak to jakoś dziwnie wyszło, prawda?
Вот как-то так странно, да, получается.
Jestem Ukrainką i tutaj jest pełno Ukraińców, a wspierali mnie Polacy.
Я украинка, и здесь полно украинцев, а поддерживали меня поляки.
Więc no, sami pomyślcie, sami pomyślcie, tak to jest.
Поэтому сами думайте, <laughs> сами думайте, вот так.
U mnie to właśnie było tak.
У меня вот было так.
Pozdrawiamy Jarka, Adama, Wiesława i Patryka, bo chłopaki zrobili dobrą robotę wizerunkową, ratując honor polskich mężczyzn. A wniosek końcowy autorki jest tak gorzko ironiczny, że aż piękny. Swoi okazali się wilkami, a ci rzekomo obcy i straszni Polacy stali się oparciem. Sami pomyślcie, to doskonała puenta. Nie liczy się paszport, tylko to, czy jesteś człowiekiem, czy tylko udajesz. Jeśli chcecie więcej takich życiowych prawd i dowodów na to, że w Polsce da się żyć normalnie, jeśli się chce, to zostawcie subskrypcję, trzymajcie się i do zobaczenia.